To jest podcast Wspólne Słowa.
Wspólne słowa, czyli odwaga, pasja, zapraszają i Ula Sołtys-Para.
Relacja. Rozmowa. Ania Dankowska Witamy.
Witamy.
Zaczniemy fragmentem piosenki wspaniałej terapeutki psychologii procesu Amy Mindell.
Niestety Ania nie chce zaśpiewać, więc przeczyta słowa.
Gdybym tylko znała melodię do tej piosenki. <laughs>
Może innym razem, mam nadzieję w takim razie.
W ciemną noc, gdy nie ma się gdzie schować, odnajdę rzekę głęboko we mnie i wtedy ruszą wszystkie sny, a ja z nurtem będę wędrować. Deep in the Night, taka piosenka.
Chcemy dzisiaj porozmawiać właśnie o tym, co jest w środku i co może wyjść na zewnątrz,
O esencji, o tych ziarenkach.
które mogą zakiełkować i rozwinąć się.
A wiosna jest pięknym czasem na to.
Ważne, aby te ziarenka pielęgnować, aby o nie także zadbać i pozwolić im wtedy wzrastać w stronę słońca.
Tematem dzisiejszego spotkania będzie kreatywność. Najbardziej z naturalnych i dostępnych doświadczeń dla nas ludzi. I nie tylko, bo jest to wielogatunkowa. Dostępna chyba, właściwie myślę sobie, taka siła twórcza. Ostatnio oglądałam znowu jakiś dokument o kaszalotach i delfinach. Ileż te zwierzęta mają w sobie kreatywności.
Chcemy tak powiedzieć, że bliżej nam tutaj będzie do kreatywności rozumianej jako ekspresja, jako pozwolenie sobie na wyrażanie siebie. I to niekoniecznie musi być coś nowatorskiego na skalę świata, ale ważne dla nas. Tak jak Elizabeth Gilbert pisze w książce Wielka Magia, gdzie Wielka Magia to nie jest tytuł książki, gdzie są przepisy dla sztukmistrzów, tylko Wielka Magia to jest właśnie ten czar, to, ta, ta kreatywność i ten błysk, który jest u każdego. No ale po tej dygresji Elizabeth Gilbert mówi, że chodzi o autentyczność. To jest esencją, istotą kreatywności.
Tak, twórcze życie i twórcza wizja nie wymaga od nas jakichś wzniosłych i naprawdę wielkich działań. Jak powiedziałaś o tej autentyczności, to od razu przypomniała mi się Alice Rohrwacher, tak, moja, moja fascynacja trwa. <laughs> I ona mówiła o tym na planie filmowym, jeżeli nie wiesz, co zrobić, po prostu bądź prawdziwy, bądź prawdziwa.
I przypominam sobie, jak w jednej z rozmów opowiadała o swoim dzieciństwie, kiedy dorastała na toskańskiej wsi i wokół było mnóstwo ciszy. Było też sporo nudy. To doświadczenie nudzenia się sprawiało, że wraz z siostrą odnajdywały najróżniejsze twórcze sposoby zapewniania sobie nowych doświadczeń.
Mhm. No bo nuda daje nam przestrzeń, tak? Bo nudę możemy rozumieć w bardzo pozytywnych kategoriach, jako właśnie czas, kiedy nie ma żadnych oczekiwań od nas, zadań do wykonania. Jest po prostu przestrzeń, kiedy nasz umysł ma wolność swobody. I polski profesor Krzysztof Szmidt z kolei w swojej książce Kreatywność na trzydzieści trzy sposoby pisze, że obserwuje się tak zwany kryzys kreatywności u dzieci i młodzieży z tego powodu właśnie, między innymi, że nie mają takiej swobodnej przestrzeni, że cały czas ich umysły są bodźcowane, że jest bardzo dużo zadań, zorganizowanych zajęć, no albo mnóstwo ekranów.
Czyli wchodzą tylko w struktury już y, wymyślone przez kogoś innego.
Tak. Tak, i działają odtwórczo, bez takiej przestrzeni, bo nie mają tej przestrzeni. Nie? I, i, i tak piszę, że to jest jeden z takich czynników, które przyczyniają się do obserwowanego kryzysu kreatywności, a drugi to przeciążenie stresem.
Hmm.
No bo kiedy jesteśmy obciążeni stresem właśnie, tak?
Ale to prawda.
Zmęczeni.
Zmęczeni. Że kiedy jesteśmy zmęczeni, jesteśmy mniej twórczy. Poprzednio rozmawiałyśmy o Ajahn Brahmie
Mhm.
na temat zmęczenia właśnie.
Tak, tak.
I przecież on też o tym mówił, że ileż małżeństw, związków kończy się przez zmęczenie.
No właśnie.
I nie zmęczenie samym związkiem wbrew pozorom.
Tak.
Bo kiedy jesteśmy przeciążeni, przytłoczeni, czy tak jak ty mówisz w swojej książce przebodźcowani, to rzeczywiście stajemy się mniej twórczy, jeśli chodzi o rozwiązania. Arnie Mindell, którego obejrzałam w takiej rozmowie sprzed wielu, wielu lat, to jest mąż Amy Mindell, opowiada o tym, jak spotkał się z politykami i rozmowa wprawdzie odbywała się zdalnie. Każdy był w jakiejś swojej przestrzeni, a to było widoczne zacietrzewienie, był stres, napięcie i taki prosty zabieg jak rozluźnienie szczęk i ramion i zwrócenie uwagi na oddech przez chwilę pozwolił na tyle otworzyć też jakąś taką przestrzeń w tej rozmowie wirtualnej, że pojawiały się nowe pomysły.
Mhm.
My w ogóle nie doceniamy tego, jakie ważne jest zatrzymanie wtedy, kiedy chcemy odnaleźć to, co też w tej psychologii procesu nazywa się esencją.
Potrzeba zestrojenia ze sobą umysłu, serca i ciała. I wydawałoby się, że to jest takie magiczne, że to jest takie po prostu odjechane.
Że tu naprawdę wielka magia jest potrzebna.
Tak, takie to jest odjechane, a to jest zupełnie naturalny stan.
Mhm.
Czasem nazywany też koherencją serca. Mówiliśmy o tej takiej małej książeczce O'Hary.
Tak.
Koherencja serca, czyli może być ćwiczone na co dzień, żeby zestroić ze sobą tą witalną siłę, o której mówi Ethan Hawke w tej rozmowie, co mi przesłałaś. Właściwie to jest chyba nawet jakiś TEDx, tylko taki, taki zdalny.
Tak, taki TEDx tylko nagrany w warunkach domowych, zdalny.
<laughs> Zdalny TEDx, w którym on mówi, że nie oczekujcie, że oto kreatywność to jest jakaś, nie wiem, przyjemność, jakiś po prostu stan takiej, nie, nie wiem, nirwany, czy jakiegoś takiego uniesienia.
Tak.
Czy że z, z drugą stronę, że to będzie cierpienie, że ta twoja wizja pojawi się tylko w tym cierpieniu. To może być zwyczajne, tylko to będzie witalne. Ty to odróżnisz. Jeżeli jest twórcze, to jest witalne, to cię niesie na czymś. Nie zawsze niesie cię w górę lub w dół. Po prostu jest inną jakością. I dostrojenie do tych subtelnych jakości jest bardziej możliwe, kiedy odpoczywamy, regenerujemy się, zatrzymujemy i w ogóle dopuszczamy, że nie musimy mieć talentu, rozpoznanego talentu. Ileż kobiet, mężczyzn, pff, nie wiem, w jakimś, jakimś etapie życia zaczyna zajmować się ceramiką. Tak. Moja przyjaciółka ma sąsiadkę, która całe życie pracowała jako księgowa i ona pięknie tworzy.
Mhm.
Tak?
Tak, ale to przecież może być jakiekolwiek także działanie twórcze dające przyjemność. Dzierganie serwetek, a nawet sztuka kulinarna.
Znowu ta praca rękami, rękami, rękoma, tak?
Mhm. Tak.
Rękodzieło. Tworzenie czegoś nawet w ogródku, nawet na parapecie, na swoim balkonie.
Oczywiście. Tak.
Stworzenie czegoś z papieru, czegoś na papierze, właściwie używanie dłoni. Ja myślę, że coraz więcej będzie takich warsztatów i różnego rodzaju okazji do spotkań, w trakcie których wytwarza się coś wspólnie.
Mhm. Tak, to bardzo łączy i jednoczy. Ale jeszcze o czym Ethan Hawke mówi, aby nie bać się krytycznej oceny, że cię uznają za głupka.
Mhm.
Nie?
Aha, tak, bo on mówi o tym, o tym poecie.
Kojarzysz, że on tak to puentuje.
Tak, o tym poecie.
Tak, tak, żeby się w ogóle tego nie bać.
O to chodzi.
Prawda? Żeby przekroczyć w sobie ten lęk przed krytyką, że a może ja niewystarczająco umiem, a ktoś mi tak oceni, że właśnie to takie głupie, płytkie. I on do tego zachęca, a faktycznie tym, co najbardziej blokuje kreatywność, jest właśnie lęk.
I osąd, który często jest źródłem tego lęku, że on sam z siebie jest rodzajem takiego zamknięcia tego ruchu zamykającego.
Mhm. Tak.
Tak jakbyśmy widziały taką małżę, która się tak, tak zamyka.
Mhm. Tak, tak.
Bo ten lęk i osąd właśnie może paraliżować i uniemożliwiać rozwój. A o tym pisze również w Wielkiej Magii Elizabeth Gilbert. Zebrała, zebrała te pomysły destrukcyjne. Pisze tak. Pozwolę sobie wymienić niewielką część lęków, które mogą Ci przeszkodzić w prowadzeniu bardziej twórczego życia. Boisz się, że nie masz żadnego talentu. Boisz się, że zostaniesz odrzucony, skrytykowany, wyśmiany, niezrozumiany lub, co najgorsze, zignorowany. Boisz się, że nie ma zapotrzebowania na Twoją formę kreatywności, dlatego nie warto się tym zajmować. Boisz się, że ktoś inny już zrobił to lepiej. Boisz się, że wszyscy już zrobili to lepiej. Boisz się, że ktoś ukradnie Twoje pomysły, dlatego lepiej na zawsze zachować je w ukryciu. Boisz się, że nie zostaniesz potraktowany poważnie. No i tak dalej, i tak dalej. Nie będę czytać wszystkich.
Ale to, to, ale to jest w punkt, bo wielu z nas naprawdę boi się powiedzieć na głos, jaką ma wizję, no bo będzie musiał coś w tej sprawie zrobić. <laughs>
Mhm. I to wszystko może, może właśnie zatrzymywać i blokować. Natomiast wyjście poza ten lęk będzie uwalniające. I teraz z kolei może przyjść nam z pomocą kapitanka, że posłużę się metaforą Marcina Matycha z jego książki Jak żyć z lękiem, ponieważ sama ta koncepcja eriksonowskiej, jakby nie było pracy terapeutycznej, powołania do życia takich swoich obszarów, które mogą nam pomagać i nas wspierać. I jednym z nich jest kapitanka, czyli taka część, która porywa do działania, jest przewodnikiem, która inspiruje. Marcin Matych pisze tak. Ciekawy jestem, jaka jest wasza kapitanka, jak wygląda, jaką ma płeć. Ja używam rodzaju żeńskiego, ale wy możecie inaczej. W jakim jest wieku, jakie ma cechy charakteru, jaki ma temperament, jakie ma pragnienia i gdzie chce dopłynąć. W co jest ubrana, może jest podobna do kogoś znajomego, a może do was samych. Puśćcie wodze fantazji i zaufajcie swojej intuicji. Im dokładniej ją sobie wyobrazicie, tym lepiej będzie wam pomagała i was wspierała. Narysujcie, ulepcie lub wystrugajcie waszą figurę kapitanki. Znów rękodzieło, Aniu. Ja też trochę porysuję, ale nie przywiązujcie się do mojej wizji. Każdy może mieć swoją. Do dzieła. Marcin Matych w swojej książce ma własnoręczne tutaj ilustracje, więc on do tego się odnosi, ale oczywiście każdy z nas ma swoje skojarzenia i może po prostu za tym pójść, aby popłynąć za tym, dokąd chce płynąć ta nasza twórcza część.
Tak, i czasami jest o wiele ważniejsze, żeby ten krok i to działanie się, to zapoczątkowane, to tak jak mieliśmy gości Agnieszkę i Kima, I Kimo w którymś momencie mówił, że według niego najważniejsze jest zacząć.
Mhm.
Jakie ważne słowa, bo wiele rzeczy nie powstałoby, gdyby nie fakt, że ktoś zrobił ten pierwszy krok.
Tak, że to jest... Tak. Mhm. A powiem Ci, że dla mnie odkrywcze były także słowa w Wielkiej Magii, y, takie przeciwieństwo tychże lęków zebranych. Czyli to, że każdy ma potencjał twórczy, bo przecież każdy z nas musi mieć jakichś twórczych przodków. Nawet jeżeli o tym sami nie wiemy, czy nie pamiętamy.
Mhm.
I pozwolicie, że znowu przeczytam z książki, ponieważ sama tego tak ładnie nie oddam, a Elizabeth Gilbert pięknie napisała, zwracając się bezpośrednio do czytelników. Zajrzyj trochę głębiej w przeszłość swojej rodziny. Co z dziadkami? Są spore szanse, że oni byli twórcami. Nie, to zapuść się jeszcze dalej w waszą historię. Przyjrzyj się prapradziadkom, przyjrzyj się jeszcze dalszym przodkom. Imigrantom, niewolnikom, żołnierzom, farmerom, żeglarzom czy rdzennym mieszkańcom obserwującym, jak statki z obcymi przybijają do brzegów. No, napiszę z perspektywy amerykańskiej, ale możemy pomyśleć o naszych prapraprzodkach, rolnikach na przykład. Cofnij się dostatecznie daleko, a znajdziesz ludzi, którzy nie byli konsumentami i którzy nie czekali biernie, aż coś im się przydarzy. Znajdziesz ludzi, którzy spędzili życie na tworzeniu różnych rzeczy. Dalej piszę też tak, że różne odkrycia archeologiczne wskazują na to, że ta twórczość była niezmiernie ważna. Była już od dawien dawna niezmiernie istotna dla plemion, aby wyrażać się, aby doceniać estetykę, aby coś po prostu tworzyć i że te piękne, nieużyteczne przedmioty były momentami nawet ważniejsze niż to, aby zapewniać sobie regularny dopływ żywności. Ponieważ najpierw odkryto rękodzieło, a dopiero potem człowiek odkrył rolnictwo takie osiadłe w danym miejscu. No czy to nie mówi o sile, która tkwi w każdym z nas?
Mhm. Tak, ale też o tych twórczych mocach, o których czasem zapominamy. Może też dlatego, że coraz większą trudność sprawia nam odpuszczanie, o którym mówimy często. Coraz trudniej jest spotkać się z ciszą i chyba też to jakieś takie niełatwe zadanie, żeby odpocząć.
Tak.
Odpocząć, znaleźć swój sposób. W tej książce, też napisanej już jakiś czas temu, którą bardzo polecam, Julie Diamond i Lee Spark Jones na temat psychologii procesu, Droga powstaje, gdy idziesz. To jest w ogóle, to są słowa um, Antonia Machado. <laughs> Wędrowcze. Nie ma drogi. Droga powstaje, gdy idziesz. Jest taka część, która mówi o odpuszczaniu właśnie. właśnie.
Wiara w to, że zmiana następuje we właściwym czasie, prowadzi do poddania się, które nie wynika z bezradności, a z pokory. Same starania jednostki to często nie wszystko. Czasem największą ulgę przynosi rezygnacja z tego, o co tak walczyliśmy i co sprawiało tyle trudności. Znika wtedy przeświadczenie, że trzeba ciężko pracować. Poczucie porażki związane z tym, że cel nie został osiągnięty, znika. Samokrytycyzm słabnie, a w jego miejsce pojawia się docenienie bieżącej chwili. Czasami postawa braku celu, zaprzestania dążenia do osiągania czegokolwiek oraz postrzegania życia jako okazji do nauki jest tym, co ma najbardziej dobroczynny wpływ.
To też nawiązuje do naszego poprzedniego odcinka, nie? Że ważna jest przestrzeń na to, aby spotkać się z samym sobą.
Tak, i one piszą dalej, że niekiedy okazuje się, że ciężka praca nad zmianą może oznaczać, że tak naprawdę wcale nie ma potrzeby czegokolwiek zmieniać.
<laughs> No właśnie.
I to połączenie z chwilą bieżącą jest o tyle ważne w psychologii procesu, że to tam pojawia się dostęp do tej esencji, do tego procesu naj, najgłębszego, który daje szansę, żeby spotkać się z czymś, co faktycznie w kolejnej chwili i w kolejnej da ci też możliwość mm, odzyskania dostępu do tego, co w tobie witalne, twórcze, żywe, prawdziwe, na takim głębszym poziomie. My mamy często zakłócenia w odbiorze. To jest tak jak w tej metaforze zasięgu. My tracimy, gubimy zasięg. To nasze wewnętrzne Wi-Fi, ten intranet, <laughs> tam jest tyle zakłóceń i to będzie charakterystyczne dla, jakby to powiedzieć, następujących po sobie etapów życia, ale czasem w tygodniu nawet może być takie przedpołudnie, taki wieczór, takie popołudnie, które nie, nie, nie pozwoli ci być w dobrym i takim głębokim kontakcie ze sobą.
<laughs>
I jeżeli zbyt długo to trwa, to może faktycznie nie pozwolić nam odżywić się. Odżywić się w taki prosty i codzienny sposób, na przykład zatrzymując się przy czymś, co nam po prostu sprawia przyjemność.
Tak, bo to nie musi być wielkie coś.
Nie, to może być drzemka, to może być jakiś, jakaś praca ze snem, który, który gdzieś tą swoją, naszą wizję może wzmacniać.
Mhm.
To może być filiżanka pysznej kawy, herbaty, coś, co ciebie nakarmi, jakiś pyszny posiłek. To mogą być rzeczy, które wytwarzasz dłońmi. To może być rozmowa z kimś.
No właśnie o tym pomyślałam, że spotkanie.
To może być twórcze spotkanie, które wcale nie jest wzniosłe i wielkie, po prostu zwyczajne.
Mhm. Mhm.
W tej zwyczajności też może zawierać się twórcza energia witalna, ta, która wnosi radość.
Mhm.
Bo na końcu jest radość.
No i o tą radość bardzo chodzi. Elizabeth Gilbert tak podsumowuje, że podstawowymi składowymi Do kreatywności jest odwaga, czary, pozwolenie sobie właśnie, ale także wytrwałość i ufność, że się uda. Myślę sobie, że właśnie wtedy można osiągnąć i radość, i satysfakcję.
Tak, czasem się mówi o tym, że my tworzymy taki wewnętrzny fundament dla jakiejś zewnętrznej formy. Ja w miejsce tego słowa magia lubię słowo alchemia, że to jest proces alchemiczny.
No, tak.
I do końca nie wiemy, jak ten składnik z tym składnikiem, <laughs>
Mhm. Mhm. W jakich proporcjach, no nie?
w jakich proporcjach i w jakim czasie i właściwie co tak naprawdę zaprowadziło cię tam.
I co jeszcze było hmm, jakimś katalizatorem, który mhm. Czasem nie wiadomo.
Czasem nie wiadomo i czasem to jest też tak, yy, wydaje mi się, że w tym naszym takim codziennym myśleniu brakuje właśnie takich jakby świadomych, alchemicznych obserwacji.
Mhm.
Takich ulotnych gdzieś, tak? Które pozwolą też poszerzyć naszą perspektywę.
No tak, więc zachęcamy do ciekawości i do zaufania, bo jeszcze na sam koniec chciałam z książki Co robią uczucia Tiny Oziewicz przeczytać dosłownie trzy zdania. A więc o wyobraźni, bo wyobraźnia wędruje niewydeptaną ścieżką. I o ciekawości, bo ciekawość zawsze wspina się najwyżej jak może. Na czubek drzewa, na dach lub na komin. I one niech wspierają, bo lęk niech nas niech nie zatrzymuje, bo on siedzi w zardzewiałej puszce w ciemnym rogu pod szafą. Ma tam kryjówkę bez okien i drzwi. Na świat wygląda przez szparkę pod wieczkiem. Ale my zapraszamy z ciekawością na szczyty gór.
Mhm. Hmm.
Dzięki, Aniu, i dziękuję Wam wszystkim.
Dziękuję. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.